Shalom, Ani Lucy. Shalom, jestem Lucy. Ma shlomcha? Co słychać? Ma shlomech? Co słychać? Witam Was serdecznie na mojej lekcji podstaw języka hebrajskiego. Dzisiaj będziemy omawiać sobie bardzo proste zwroty w języku hebrajskim, tak jak shalom, witaj albo żegnaj. Jest to także pozdrowienie. Leitraot, do widzenia, do zobaczenia. Maszlomcha, czyli co słychać kierowane do mężczyzny. Maszlomech, czyli co słychać kierowane do kobiety. Ani beseder, toda. U mnie wszystko w porządku, dziękuję. Ani tov meot, toda. U mnie bardzo dobrze, dziękuję. Co znaczy zwrot maszlomcha i maszlomech? Ten zwrot składa się z trzech wyrazów, a dokładniej rzecz biorąc ze słówka ma, czyli co, shalom, czyli pokój, szelcha, twój, albo ma, co, shalom, pokój, szelach, twój, do kobiety. Czyli gdybyśmy chcieli to przetłumaczyć dosłownie, powiedzielibyśmy, jak dzisiaj twój pokój, jak twój nastrój.